Witam wszystkich, z tej strony Krecik, ze mną jest dzisiaj Dumuś.
Cześć.
Zresztą nie dzisiaj, tylko tak jak codziennie. No i tak jak zapowiadaliśmy w poprzednim odcinku, dzisiaj będziemy robić...
Dzisiaj był most.
Jaki most?
Albo nie, piwnicę.
Piwnicę.
Piwnicę, piwnicę. Przepraszam. Nazbieraliśmy między odcinkami trochę kleju. Zrobiliśmy sypialnię.
Tak.
Ten balkonik.
No, tutaj widzicie nasze sypialnię.
Komputer zrobiliśmy.
Trochę urządziliśmy ogólnie ten nasz domek.
Na drugim piętrze mamy komputer. Na parterze mamy stół. Zejście jako takie do piwnicy, a piwnicę będziemy robić z wami na wizji. Przyspieszymy, znaczy tam
Będziemy pokazywać sukcesywnie po cięciach, co robimy.
właśnie
Etapy budowy. Przetopiło się już to?
w piwnicy będzie kopalnia,
Kopalnia, piecykownia i magazyn.
magazyn.
I jeszcze taki jakby pokój do enchantowania i do alchemii.
Ale to alchemią zajmiemy się jeszcze później.
Kiedy indziej.
O, i pomiędzy odcinkami znalazłem z krecikiem 9 diamentów i trochę tam jeszcze surowców.
O. Właśnie. No, redstone jest więcej, lapisu i w ogóle. No dobra, no to nie przedłużając, ja teraz chyba... Znaczy, no i tutaj jest to nasze wejście, tu jest na razie tylko drabinka i nic tam ciekawszego nie ma. No to nie przedłużając, ja teraz robię cięcie i widzimy się, jak już sobie wykopiemy wstępnie tam, co będziemy mieli kopać.
Mhm. A jak znajdziemy tam jakiegoś cave'a, to weźmiemy wtedy od...
No to włączymy nagrywanie.
No właśnie.
No to widzimy się za moment. Dobra, jesteśmy już z wami.
Po długiej przerwie.
Bo no dla nas długie, dla was to krótkie cięcie.
Sekundka, może nie cała.
Mamy już skończoną piwnicę, tu mamy zejście.
Sorry, że tak cicho gadamy, ale jest trochę późno.
No jesteśmy zmęczeni w ogóle. No to tak.
Znaczy, kto jest ten?
<laughs> Tak to ogólnie wygląda. Tu jest takie główne pomieszczenie z takimi lampkami z lawy.
Piwnica.
Tutaj jest nasz magazyn. Pewnie się zapytacie, dlaczego te skrzynki stoją tak potrójnie. Przecież one się nie otworzą. Ale zobaczcie sami.
Odkryliśmy buga. Może go znaliście, może nie, ale my odkryliśmy takiego buga przypadkowo całkiem, jak się bawiliśmy skrzynkami, że jak jest skrzynka jedna pomiędzy dwoma, to się otwiera.
Tak, one się wszystkie otwierają. Ta na dole, chociaż ta wyżej, chociaż jest klocek nad nią. Znaczy klocek, ta skrzynka, ona teoretycznie nie jest klockiem, bo nie zajmuje całego klocka, nieważne.
<laughs> Ale...
No ale w każdym razie one się otwierają i teraz to fajnie.
I można zaoszczędzić przez to bardzo dużo miejsca i w ogóle kłopotu.
I tutaj będą tabliczki swojego czasu, teraz one są wszystkie puste.
Jeszcze płotki, ładnie.
Więc no, tyle z magazynem.
No taka.
Piecykownia teraz chyba.
Mam nadzieję, że wam się podoba. Piecykownia. Taka nie za duża, piecków bardzo dużo. Za to piecyków, znaczy, a nie piecków.
Mhm.
Tutaj skrzyneczki z węglem.
O właśnie, wrzucę węgla dwa staki.
No. No i to jest nasza piecykownia. No i teraz co?
Czekaj, pochodnie.
Kopalnia.
Czekaj, czekaj, pochodnie.
A,
Dobra. Dobra, na 3-4 sobie wskoczymy.
dobrze.
Dobra, czy... Oj. <laughs>
3, 4. Kurde.
No bo się potkłem.
Niczym meteoryt jak zwykle.
<laughs>
No i tak, to jest taka nasza winda.
No to co?
Na dół, a schodki tu są do góry. I tak kopiąc sobie tutaj, no, odkryliśmy Cave System.
Odkryliśmy cave'a. I pomyśleliśmy, że go z wami zwiedzimy.
Nie wiemy jeszcze, czy on jest duży, ale pomyśleliśmy, że żeby odcinki nie były takie nudne, to go zwiedzimy na wizji.
Oj, zombie. Pan zombie.
Dajesz go.
Mam nadzieję, że ogóra tu nie ma. Ej, żyje jeszcze? A dobra.
Żyjesz.
O, lawa, może będą diamenty.
Może zrobię sobie parę pochodni.
U. Jest na razie srebro. Srebro wydobywamy.
Tak.
To chodź tu ze mną, to ty mi pomóż. To bo tutaj trochę tego srebra.
Idę, idę. Sobie w porządku w ekwipunku.
Nie będę ryzykował, nie będę szedł nad lawę po to srebro. To co, pierw idziemy tam.
No. To chodź.
O, pan szkielet, który mi się zlagował. Oj.
Chodź tu. Jezu, tam tu jest creeper!
Kto wybuchł? Aha.
<laughs> No, to tak wyglądają nasze podróże po cave'ach.
<laughs> Kto wybuchł?
No ja też wybuchłem.
No ja też.
No. Bardzo dobrze. No bo creeper, no.
O Boże. Ej, ciekawe czy kogo pierwszego... O Boże, krecik!
Ej, no kurde, bo tak pewnie. A nie, no bo to nas... Ty też wybuchłeś? Tak, też blow up.
No.
To nie, to nas naraz, to nie wysadziło nam itemu. Jakby były dwa creepery, to już by było gorzej, ale...
Wiesz, może monster spawner? Creeperów. Z czego bardzo bym się cieszył.
Spawner creeper. Gdzie my to szliśmy?
Ale zapewne nam... O, czekaj, tu są pierw moje itemki.
Nie ważne. Znaczy, może i ważne, ale w każdym razie już zbieram wszystko.
Idź resztę we... Znaczy ja mam chyba swoje itemy. Mam twój miecz, chyba twój, nie wiem.
Nie wiem, ja mam swój miecz chyba.
A, ja mam...
Dobra, masz kilof, masz pochodnie, masz miecz?
Tak, najważniejsze.
No to idziemy.
Ej, tutaj nie zebrałeś skąd jeszcze wiaderki.
O kurde.
A nie, już wziąłem je.
Tu jest węgiel.
Musimy się streszczać w miarę.
No bo tak. Ten limit.
Jezu!
Co się stało?
Creeper.
O kurde.
Wybuchł już?
No.
Żyje?
Żyjesz.
Ale teraz załapałem jakieś dziwne lagi. Ej, no nie chcę mieć crasha.
Może nie będziesz.
Dobra. Tu chyba koniec był tego cave'u.
No jeszcze tutaj żelazo.
No. Dobra, to ty weź, bo ja... O, dobra, już mi się odlagowało wszystko.
Jak tam z czasem stoimy? Dobra.
Ile?
Jeszcze mamy trochę czasu.
No dobrze, to chodź tutaj, teraz mi się wydaje, że to może będzie jakieś lepsze. Oj.
Może. No pewnie to będzie jak zwykle, wiesz, z naszej strony epic fail.
Nie, i zejścia w dół.
Cały ten cave. Tak, bo tu węgiel kopię.
O, ja tu mam lawę. Redstone. Te gówno. Znaczy nic nie ma.
Redstone się kurde przyda do jakichś tych naszych różnych.
Co ci się przyda?
Redstone.
A!
Mało mamy redstone'a, jakby nam się zachciało jakiejś
Bardzo mało. O, slajmy się tu mogą respić.
farmy automatycznej, to
Tak, krecik nie może być. Wydobywam węgiel.
tak nie może być.
Uff. Oj, oj, oj. No.
<laughs> No to koniec tego cave'a.
Idę po to srebro.
No wiem, że to będzie wielki epic fail z tym cave'em.
A ile już łazimy po tym cave'ie? Ile sekund?
Sekund nie chce mi się liczyć, ale około 6 minut.
Mhm.
Boże.
Po co to zamurowywujesz?
A to po co?
Ja tylko po srebro szedłem. A.
No wiem o tym, ale żebyś nie wpadł do lawy.
Oj, tam, oj.
Jak chcesz.
A nie, to nie, nie, nie. Dobra, już zostaw tam już lepiej. Tutaj tak jakby ktoś już tutaj był.
No, sam wiesz kto, sam wiesz po co, nie?
Nie.
Ja też nie.
<laughs>
Może to Herobrine.
O, ej ty, węgiel.
Ale dziwna ta lawa.
No właśnie.
Taka głupia.
Ja wydobędę ten węgiel.
A bo tu się taki mały wodospadzik robi, patrz, tu jest źródło jej, takie płynące. Chyba.
O.
A dobra, tu to mam.
Ojej. Ej, no mój węgiel.
Dobra, zostaw go.
Nie, ja muszę mieć jednego klocka.
Dobrze.
Znaczy, jednego węgla.
No to kop.
O, jeszcze tu jest, czekaj.
Masz coś?
Ej, odciąłem się. No dobra, już. Nie masz, a masz moją łopatkę.
No mam łopatkę.
Dobra, trudno, mnie nie trzeba. A i jakby co, to ten serwer nie jest dedykowany.
Tak, to jest serwer Hamachi, zwykły taki.
Taki o.
Taki o. Czekaj, to teraz... Tam jest ten twój tunel, a to jest ten mój tunel.
No ta.
Pokopiemy jeszcze chwilkę, może coś znajdziemy ciekawego.
Wiemy, że to będzie dla was zapewne nudne. Ale co mamy do roboty? Już jak... Może jakiś temat nam się Krecik znajdzie do rozmowy z widzami.
Może.
Których zapewne nie mamy.
Coś by trzeba zagadać.
Złoto. I węgiel.
O, bardzo dobrze, tak mam węgiel.
A mi się kilof popsuje, a ty masz mój nieużywany.
Nie, ja miałem swoje.
Ile?
No nie, no miałem... Diamenty znalazłem.
Nie.
Tak.
Nie może być.
Może być. Tak wiem.
Krecik znalazł diamenta.
<laughs> Krecik znalazł diamenty.
Ej, no przecież to się nigdy nie zdarza.
Jak nie? No jak nie?
Przecież to ja jestem od znajdywania diamentów. Krecik.
A no tak.
Wow.
No muszę lubi znajdy. Ale nie wykopuję, ja chcę wykopać. Bo ja za to...
No nie wiem, czym chyba ręką, która przypomina mi go.
No, tego, takiego.
Dasz mi kilof?
Nie. Znaczy, czekaj, mam tylko jeden, nie?
<laughs> To zrób mi diaksowy.
Tamten mi się skończył. Ej no, nie zabieraj mi.
Nie mam nic.
Nie, nie. Wcale nie było.
Przecież to i tak jest nasz, ale masz.
Ale ja chcę mieć. Gdzie? 5. 5 diamentów. To czekaj, tam było 8, to 13.
Nie. Fajnie. Kop to, bo tu mogą być te diamenty.
A, będą pod gravelem.
No nie pamiętasz? Ile razy tak znalazłem? O, widzisz srebro?
Ale za to jest żelazo.
Żelazo, tak. Ja na żelazo mówię srebro, więc... Jak tam stoimy z czasem?
Właśnie, na to mógł częściej lukać. Jeszcze mamy około 3 minut. <laughs>
To ja idę się najarać.
Właśnie, może już wróćmy do domu.
Ja żartowałem. Ja tylko <laughs> dirta szedłem kopać.
Ale ja nie.
Ach, no tak. Ale tutaj przekopię. Ja żartowałem.
Dobra, ja wchodzę naszym epickim wejściem. Jezu, ja chcę tyle slimebali, co... No... Co kiedyś. 5 stak... Nie, 6 staków slimebali, czy tam 7.
Może kiedyś pokażemy tamtego save'a.
No, z areną.
Zobaczymy, której nigdy nie dokończyliśmy.
Nie chciało nam się. Dla tej areny może wrzucimy w końcu fotki, jak ile... Może w następnym odcinku wrzucimy fotki, ile pustyni poszło na arenę naszą z Sandstone.
No, tak. Może wrzucimy ogólnie fotki tej areny. Tak pod koniec filmiku jakiś bonus.
Mhm.
Ona jest naprawdę świetna.
Dobra, chodź, nie skaczmy tak jak idiot.
O. <laughs> 7 HD.
Gdzie ty jesteś? A tam.
Ja jestem na górze. Chodź się może przespać i tym śpiącym akcentem skończymy filmik, co?
Śpiącym akcentem.
Tak, śpiącym akcentem. To chodź tutaj do mnie.
A właśnie, chciałem pozdrowić użytkownika Czarna 98, czy tam 1998, która była naszym drugim subskrybentem. Prawda, Krecik?
Tak. Bardzo prawda. Zapomnielibyśmy o tym.
No.
No to co? My się już z wami żegnamy, kładziemy się spać. No i na razie. Do następnego odcinka.
No, cześć. No.